No cześć, witajcie, z tej strony Karolina. Dzisiaj ze mną Honor Magic sześć Pro. Jest to telefon, który ma dwanaście pięćset dwanaście giga. Zresztą telefon został zakupiony przeze mnie w polskiej dystrybucji, więc tutaj nie ma innych możliwości pamięciowych do zakupu. Z telefonem był też w gratisie tablet Honora, ale no, tabletu Wam nie pokażę, ani też nie zrobię jego recenzji, ponieważ po prostu ten tablet sprzedałam już wcześniej. No to co? Nie przedłużamy, otwieramy, tak? Jest to wersja ta, znaczy wersja, jest to ten kolor zielony. Były tylko dwa do wyboru, zielony i czarny. A ponieważ czarnego mam już niedawno zakupionego OnePlusa, to stwierdziłam, że teraz czas na jakąś odmianę. Tutaj mamy telefon. W środku mamy tak szpilkę, kabelek do ładowania na U S B C, szpilka, instrukcja. No i jak widać, nie ma tutaj ładowarki. Zobaczmy teraz sam telefon. Spodziewałam się, że ten telefon będzie szerszy. Przynajmniej tak, jak niektórzy mówili, to mówili, że jest to jeden z szerszych telefonów. No, powiem Wam, że trzeba się przyzwyczaić do jego wyglądu. Yy, tutaj ta wyspa jest dość spora faktycznie. No i te oczka aparatu też są dosyć takie, no sporawe, że tak powiem. Ta faktura jest dosyć ciekawa z tyłu. Telefon nie jest aż tak bardzo śliski. Naprawdę jest to, sprawia to fajne wrażenie. Boki, no, są takie dosyć płaskie. Całkiem fajnie ten, ten telefon leży w dłoni. Naprawdę spodziewałam się, że on będzie dużo bardziej, dużo bardziej śliski. Widzę też tutaj, że nie wiem, czy to widać w, w kamerze, że jest folia naklejona na ekranie. Nie wiem, jakiej ona jest jakości, ale plus za to, że ta folia tutaj w ogóle jest. Może bardziej widać to tutaj na górze, jak jest ten otwór, no można powiedzieć, że to wcięcie. Tutaj jest mój OnePlus dwanaście. No, jest Honor, wygląda na to, że Honor jest troszeczkę szerszy.
Faktycznie tutaj, ale no tak, jest delikatnie szerszy, ale nie jest to coś, czego się naprawdę spodziewałam. Teraz wiadomo, że potrzebuję trochę czasu, żeby go, żeby go poużywać i zobaczymy, jak, jak ten telefon się będzie sprawował. No ja przyznam się szczerze, że jestem bardzo ciekawa tego Honora. Naprawdę, tym bardziej, że jest to mój pierwszy Honor, e, więc no jest tam jakaś tam e, nutka ciekawości. Tak więc co? E, musicie dać mi czas i widzimy się oczywiście w następnych filmach i do usłyszenia. Cześć!